Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym dniu. Dzisiaj do Was przychodzę z haulem z myprotein. Mówiłam Wam ostatnio, że zrobiłam tam niewielkie zakupy. Zamówiłam 3 pary leginsów i zamówiłam również jedną koszulkę. Koszulkę prawdopodobnie oddam, bo na obrazku była inna. Tam był pod spodem taki jakby koszulka bez ramionczek, znaczy na ramionczkach. Dodatkowo tu się okazało, że przyszła tylko ta sama taka narzutka zewnętrzna, więc to nie do końca jest to, co ja chciałam. Myślałam, że to jest jedna część, nie czytałam i muszę też sprawdzić, jak to jest z tym zwrotem, bo ta polityka w myprotein jest strasznie niejasno napisana, więc zobaczymy. I tak, wszystko przychodzi w takich ładnych opakowaniach, wszystko jest tutaj zabezpieczone, nie trzeba niczego odrywać, tylko mamy tą taką wszczepianą formę, zapomniałam, jak to się nazywa. I pierwszą rzeczą, ja już rozpakowałam, ale ja ich jeszcze nie mierzyłam. Pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę, to są leginsy. Leginsy zakupiłam w takim kolorku. O, widzę, nawet nie przekłamuję za bardzo. Bardziej zielony, bardziej taki morski kolor jest. Wszystko wzięłam w rozmiarze S, ale jak rozpakowałam te rzeczy, no to powiem szczerze, troszeczkę się obawiam, że będą za małe, bo te getry są po prostu strasznie wąziutkie. Tak może tego nie widać, ale jak tak wezmę na siebie, czekajcie, bo ja dzisiaj specjalnie wzięłam sobie sportowe spodnie, no to tak, no nie wiem, zobaczymy, zaraz je będę mierzyła. Za te getry zapłaciłam, czy ja tutaj mam gdzieś cenę? Nie mam, chyba wyrzuciłam z opakowaniem. Poczekajcie chwileczkę. Dobra, paragonu nigdzie nie mogłam znaleźć, więc, ale mam tutaj laptopa i widzę, że te leginsy po rabacie kosztowały 51 zł i 3 grosze. Ja trafiłam ogólnie na jakąś fajną promocję, bo było na myprotein minus 40% na wszystko i dodatkowo z kodem Klaudii Łakomej dostałam 12% dodatkowo od ceny tej już minus 40, więc w sumie leginsy wyszły 51 zł i 3 grosze. Co mi się podoba w tych leginsach, to to, że one tutaj mają kieszoneczkę z boku. Więc zaraz je przymierzę, zobaczymy, jak one będą wyglądały, bo ja jeszcze tych getrów w ogóle nie mierzyłam. Drugie getry, jakie sobie wzięłam, tylko ja sobie wezmę tak na opakowania, żeby mi się nie pomieszały. Drugie leginsy, jakie wzięłam, to są w takim kolorze pomarańczowym. To jest dokładnie ten sam model, który jest w niebieskich, tylko te są w kolorze pomarańczowym. Tak mi się wydaje, że ten sam model. Tak, też ma kieszonki po obydwu stronach. Tak wyglądają leginsy. I te leginsy już z kodem rabatowym zapłaciłam za nie 42 zł i 33 grosze. To są ponoć leginsy, które mają nie prześwitywać i mi na tym najbardziej zależało, więc no nie chciałam też wydawać na Nike'a czy na Adidasa 150 czy 180 zł. Po 250 też widziałam, które rzekomo nie prześwitują. Wiedziałam, że są inne marki sportowe, które mają też nieprześwitujące. Te leginsy również polecała mama na siłowni i właśnie z Instagrama, no i właśnie wiele ogólnie na Instagramie osób ze świata fitnessu też poleca tą markę. Nie wiem, czy jest to marka, która po prostu tak inwestuje w swoją reklamę i dlatego one tak są rozpowszechnione, czy jest ona faktycznie dobra, bo no ceny mają bardzo fajne. Kolejnymi leginsami, jakie kupiłam, to już są leginsy czarne, ale to już jest inny model. I to już jest jeden z nowszych modeli. One są całe czarne, nie mają żadnych siateczek, żadnych wstawek. Tutaj mają troszeczkę inne tylko szycie. I za te leginsy zapłaciłam, już Wam mówię. Muszę zerknąć w laptopa. Te kosztowały 98, one były przecenione ze 189. Także to były najdroższe leginsy, ale mi też na jednych czarnych zależało, bo ja jeszcze się zastanawiam, bo rzekomo te leginsy nie prześwitują, znaczy nie prześwitują, nie przebijają nawet jak się spocimy. Więc czarne wzięłam z braku laku, bo one są po prostu bezpieczne i wiem, że nawet jeżeli gdziekolwiek ten pot będzie, po prostu na czarnych nie będzie widać i ja je brałam bardziej pod kierunkiem wyjścia w góry. Tamte bardziej do ćwiczeń na siłownię, czy do Chodakowskiej w domu, czy nawet wylecieć na dwór z psem na spacer, ale czarne brałam bardziej pod góry. W nich oczywiście też będę jeździła i na rowerku, i ćwiczyła chodakowską, i wychodziła pewnie na dwór, jeżeli będzie taka okazja i jeżeli one w ogóle będą dobre, bo ja się nastawiłam, że one są dobre i ja nie zwracam niczego. Niczego poza właśnie, poza tą jedną rzeczą. Ta jedna rzecz była opisana jako crop top treningowy z opuszczonymi ramionczkami. I na zdjęciu to wyglądało tak, że była pod spodem w takim kolorze koszulka i na tym była właśnie ta bluzeczka. I to jest taka bluzeczka. No i ona jest taka siateczkowa. Ja dlatego się zdecydowałam, bo ja byłam w 100% pewna, że to jest taki pakiecik, że tu są dwie bluzki w kupie. Że jest na ramionczkach i taka, czyli tu nie będzie tej takiej dziury wielgaśnej. No i teraz zobaczymy. No, za to zapłaciłam 40 zł. Uważam, że 40 zł i 2 grosze. Uważam, że nie jest to bluzka warta takiej ceny. Ja nie potrzebuję po prostu takiej bluzeczki, bo ja też coś do niej muszę założyć. Więc prawdopodobnie tą bluzeczkę będę się starała oddać. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, idę teraz wszystko mierzyć.
Co mi się podoba, to to, że wszystko przychodzi naprawdę bardzo ładnie, elegancko popakowane. Nie ma tych foliówek, tego wszystkiego, więc jest super. Dodatkowo dostałam taką ulotkę. To jest jakiś voucher, nie wiem, o co chodzi, chyba na jakieś jedzenie. No ale to oczywiście nie jest u nas do pobrania. Jakaś jest strona z aplikacją, wszystko po niemiecku, więc zobaczymy. Jest jakaś karta rabatowa z jakimś kodem. Nie bardzo wiem, o co chodzi, muszę poczytać, jak będę miała czas, bo w sumie średnio mnie to interesuje. Nie lubię po prostu dostawać czegoś w obcym języku, jeżeli zamawiam to ze strony polskiej, bo gdybym ja to zamawiała ze strony, no nie wiem, gdzie byłoby liczone właśnie czy niemieckiej, czy angielskiej, byłoby liczone czy w funtach, czy w dolarach, czy w euro, no to ja rozumiem, że zamawiam z obcego kraju, ale skoro ja to zamawiam z polskiej strony, gdzie są polskie adresy, wszystko jest po polsku, dlaczego dostaję niemieckie ulotki? No nie czaję tego. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, czy w ogóle to będę sprawdzała. Także dobra, idę teraz mierzyć i widzimy się za chwileczkę. Ok, założyłam już pierwsze leginsy na siebie i już Wam to pokazuję, troszeczkę Was obniżę. Azji mi tutaj może przeszkadzać. Założyłam te niebieskie. No i powiem Wam szczerze, że mi się to bardzo podoba. Fajnie wyglądają, nie prześwitują faktycznie. No tutaj są troszeczkę bardziej obcisłe, więc widać, że mi boczki wystają, ale to jest ogólnie mój rozmiar. Więc leginsy mi się podobają. Co mi się bardzo podoba, pokażę Wam. To jest to, że one tutaj mają siatkę, więc one są po prostu przewiewne. No i tutaj właśnie mają kieszonkę, na przykład na pilot, telefon. Nic większego tutaj nie włożę, ale mogę Wam pokazać w ten sposób, że jest to kieszonka dość głęboka. Więc moim zdaniem leginsy są po prostu genialne, naprawdę nie prześwitują. Ja mam na sobie ciemną bieliznę i kompletnie tego nie widać. Więc moim zdaniem oby tylko one nie przemakały, nie, jak się człowiek spoci, oby one po prostu nie przesiąkały, to będą naprawdę genialne. Zrobię test jutro w tych leginsach, po prostu zrobię trening, albo jeszcze nawet i dzisiaj, bo dzisiaj rano treningu nie robiłam. Także na koniec Wam jeszcze dogram. Na samym końcu będziecie mieli test prawdopodobnie tych leginsów, albo w następnym filmie zobaczymy. Ale ogólnie leginsy mi się bardzo podobają, są fajne, świetnie się dopasowują, świetnie się chodzi, widzę, że nic się kompletnie tutaj nie dzieje, nie ściągają się. No i za tak niską cenę, nie oszukujmy się, w Chemie kosztują więcej, w Kropie kosztują 6 dyszek, a tu mamy porządną jakość za naprawdę bardzo fajną cenę, bo zakupione po prostu w dobrej promocji. Wiem, że na MyProtein są 2 razy w miesiącu rabaty minus 40% i różne instagramerki również dostają swoje kody, które są dodatkowo do tych rabatów. Wiem, że Anna Karcz ma jakieś kody, wiem, że właśnie Klaudia Łakoma ma jakieś kody i jest jeszcze kilka innych osób. Chyba Mama na siłowni też ma jakieś swoje kody, ale zobaczymy. Także ja na razie z tych jestem mega zadowolona. Bardzo mi się kolor w ogóle podoba, ja uwielbiam ten kolor. No i cóż, idę zmieniać. One mają kieszonki z obydwu stron, więc spokojnie i telefon, i coś jeszcze można wstawić i pójść nawet z psem na spacer, prawda? Także dobra, idę mierzyć teraz pomarańczowe i zaraz się do Was odzywam. Ok, mamy następne leginsy przed sobą. Teraz mamy pomarańczowe. To jest dokładnie ten sam model, w którym były w niebieskim, co w niebieskim kolorze, wysłowić się nie mogę. Także kolor jest dokładnie taki sam. No, wzór jest dokładnie taki sam. Boże, co ja pletę. Pies mnie rozprasza. I też one również mają tutaj tą kieszonkę dużą z jednej strony, z drugiej strony. Świetnie się układają, nie prześwitują. Możecie sami sprawdzić. Także naprawdę te leginsy również zostawiam. Te boczki zlikwiduję jeszcze zanim przyjdzie lato. Tak, bo ja już na kwarantannę swój sposób znalazłam, więc są świetne. Kolor jest bardzo fajny. Ja na zdjęciu one w ogóle wyglądały jako takie jakby bardziej neonowe, bardziej takie jaskrawe, pomarańczowe, ale w rzeczywistości wyszły takie kolor ceglany. Także ja ogólnie jestem zadowolona. Również posiadają tutaj tą siateczkę wentylacyjną. No dla mnie super, ja na pewno zostawię te getry, nie odsyłam ani jednych, ani drugich. Dobra, idę teraz mierzyć kolejny model, model czarny, to już jest inny model, więc obstawiam, że całkiem inaczej się będzie układał. Tym bardziej, że te mają tą górną gumkę tutaj. Ona jest tutaj taka troszeczkę bardziej ciasna. Tu już dalej są fajnie szyte, pewnie dlatego, że to są leginsy typu z wysokim stanem. Więc ja ich po prostu tak mocno nie podciągam w górę, ale obstawiam, że można je podciągnąć troszeczkę wyżej i one wtedy będą też się fajnie układały. I żeby właśnie nie odstawały, bo często jest ten efekt przy tych leginsach, że ta górna guma po prostu odstaje mocno, więc okej, dobra, zbieram się, idę teraz założyć czarne leginsy i się widzimy. I mamy już teraz kolejne getry, te mi się podobają najbardziej, czarne. Oczywiście wiadomo, no czarny wysmukla i tak dalej, ale one ogólnie się świetnie układają. Są takie, no one przede wszystkim nie są prześwitujące, więc sami zobaczcie, już nawet się tak powypinam, powyginam, nic kompletnie nie prześwituje. Azji, zejdź stąd, ej, panienka!
No, niestety, szkolenie malucha troszeczkę trwa. Ona uparcie próbuje wchodzić na kanapę, ale tylko wtedy, jak ja jestem zajęta czymś innym. Dobra, wracamy. Dobry pies. Wracamy do leginsów. Leginsy są długie, one już nie posiadają żadnych siateczek, świetnie są troszeczkę wyższe, świetnie się układają. Naprawdę, ale one są na takiej granicy już mocno, powiedziałabym, że gdyby była fajna możliwość zwrotu i wymiany bez żadnych dodatkowych kosztów, to chyba bym się zdecydowała na M-ki. Bardzo chętnie bym przymierzyła M-kę. Ja nigdy M-ek nie kupuję, bardziej idę zawsze w stronę XS-ek, ale okej, ostatnio mi się troszeczkę więcej przybrało, chociaż w innych spodniach się czuję nadal w miarę normalnie. Te jednak mimo wszystko, może one są po prostu tak celowo robione. Ta ostatnia warstwa jest po prostu troszeczkę ciaśniejsza. Na chwilę obecną lekko mi to może przeszkadza, ale ja wiem, że ten stan nie potrwa długo. <laughs> Także tak, ogólnie getry są bardzo fajne, bardzo wygodne, bardzo przyjemny mają materiał. Myślę, że to nie są getry, które się zsupełkują. Jest przecież jeszcze też na to gwarancja, więc mi się ogólnie sam materiał bardzo podoba. Szwy też są bardzo fajne. Widać, że są to szwy po prostu dość mocne. No, naprawdę ja jestem ogólnie zachwycona. Tutaj mają takie fajne szycie. Tworzy to taki efekt fajny na pupie też. Więc no cóż, sami widzicie, jak to wygląda. Leginsy są po prostu super. Dobra, idę przymierzę jeszcze tą koszulkę, ale pewnie założę jakąś swoją bluzeczkę na ramionczkach pod spód i Wam się pokażę, jak to wszystko wygląda. Także jeszcze raz się zaprezentuję z tymi spodniami, getrami, leginsami, jak zwał, tak zwał. Także idę przymierzyć bluzeczkę. Okej, mamy już bluzeczkę. No i powiem Wam szczerze, tak, właśnie ona na obrazku była z czymś takim pod spodem, a przyszła sama, więc jako taki crop top bardzo fajna, bo ona jest taka, widzicie, nie wiem, czy Wam zoomuję, widać. Ona jest taka troszeczkę siateczkowa. Może i do takich koszulek pod spód to fajnie wygląda, ale za 4 dychy, powiem szczerze, no tu ma takie dość spore to wycięcie. Ja chyba po prostu nie potrzebuję takiej bluzki. Także nie, jakby ona była całościowa, jako dwie sztuki takie, jak najbardziej mogłabym za to 4 dyszki zapłacić. Fajna sprawa, ale jak ja muszę jeszcze swoje koszulki pod to brać, to jakoś nie widzę koniecznie sensu, tym bardziej, że ja nie mam takich obcisłych, ja mam bardziej prążkowane, troszeczkę luźniejsze takie t-shirty, takie bluzeczki na ramionczkach basiki. A to jest w sumie jedna jedyna taka, którą mam z takich śliskich 4F-a. No nie, nie, chyba to jednak nie jest to, więc wydaje mi się, że To po prostu zwrócę. Jeżeli będzie taka możliwość zwrotu, a nie wymiany na coś innego, to jak najbardziej zwrócę, a jak wymiana, no to nie wiem, to może też wymienię na coś innego. No nie, ten crop top to mi się w sumie średnio podoba, w ogóle mi się nie podoba, no nie będę oszukiwała, tym jestem rozczarowana, nie podoba mi się to wycięcie, to, że to przyszło samo. Taka szmatka, no nie ma się co oszukiwać, za 4 dychy niekoniecznie. Dobra, no cóż, widzieliście moje zakupy. Moim zdaniem w getry fajnie inwestować, ale mówię, jakby była MK, bardzo chętnie bym przymierzyła, bo prawdopodobnie chyba bym się bardziej komfortowo czuła, bo gdybym miała zostać przy tej wadze i na pewno z tą wagą już nic nie robić w najbliższym czasie, to na pewno te leginsy bym zwróciła, bo one są takie, moim zdaniem, bardzo na styku na mnie. Ale ja wiem, że raczej nie powinno być z tym problemu i raczej myślę, że zejdę z tej wagi i te leginsy po prostu będą wtedy na mnie leżały świetnie, będę się czuła w nich komfortowo, bo nie będą mi się obsuwały, zsuwały, będą idealnie dopasowane. Także ja osobiście polecam, moim zdaniem fajne, ale jeszcze takie pewniejsze polecenie będzie, jak zrobię w nich trening i zobaczę, czy one nie przesiąkają, nie przemakają, no i przede wszystkim, czy się nie supełkują po praniu, bo to jest bardzo istotne, bo bardzo często się to zdarza. Więc resztę recenzji w najbliższych odcinkach Wam zrobię i wypowiem się na pewno po pierwszym jakimś kontakcie, czyli po pierwszych jakichś ćwiczeniach, po pierwszym praniu się coś wypowiem i wypowiem się również, nie wiem, po miesiącu, po 2 miesiącach stosowania, żeby zobaczyć, jak one się zachowują po dłuższym czasie, czy są warte tej ceny, czy nie. Te promocje są ogólnie 2 razy w miesiącu, więc zawsze warto się wstrzymać. Ja nigdzie nie widziałam filmiku, wszędzie widziałam tylko promocje, kody, że zachwalają, ale nigdzie nie widziałam takiego testu, że ktoś rozmiar taki nosi i takie kupił i jak one się zachowują. Filmiku tego typu, który ja nagrałam. Ja takich filmików po prostu nie widziałam z tą marką i dlatego no, nie miałam się za bardzo czym sugerować. A rozmiarówka, która jest w tabeli, to jest lajkra, to się rozciąga, więc no to dla mnie jest żadna rozmiarówka. No trudno. Dobra, ja ogólnie z zakupów jestem zadowolona. Jedyną rzeczą, jaką będę chciała zwrócić, to jest ten t-shirt. Getry na pewno sobie leginsy zostawiam. Także dziękuję Wam ślicznie za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że będę dla Was też jakąś inspiracją. Także trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Buziaki. Pa!